Siemanko, cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie zakupowy haul. Ostatni haul zakupowy robiłam dwa miesiące temu, z czego większość musiałam zwrócić, ponieważ okazało się to albo beznadziejne, albo na przykład nie dostałam trzy buty, rozmiarowo się nie zgadzało, także większość odesłałam. Dzisiaj natomiast mam więcej tutaj y, rzeczy, które na pewno ze mną zostaną, ponieważ są, są naprawdę super. Haul będzie typowo jesienno-zimowy. Mam tutaj kurtki, mam swetry, mam buty, mam buty, mam torebkę też mam i biżuterię, o ile dojdzie do mnie, bo dzisiaj miała przyjść, także czekam jeszcze na kolczyki. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z tych rzeczy i mam nadzieję, że wam też przypadną do gustu. Nowych widzów witam, jestem Ania i, i zapraszam do oglądania. Muszę przestać to robić, to jest beznadziejne. Jedziemy z tym. Zacznijmy może od, od rzeczy, które przywiozłam ze sobą z Polski. I jest to sweter cardigan. <laughs> Czekajcie, jest odwrotnie. Japońska jesień jest bardzo przyjemna, jest bardzo słoneczna, jest bardzo ciepła, znacznie później niż w Polsce. Dzisiaj jest dwadzieścia stopni. Ja założyłam sweter, nie wiem dlaczego założyłam sweter, bo już mam ochotę nosić swetry, ale nie mogę, ponieważ jest tak ciepło. Może się okazać, że ja zaraz się pójdę przebrać w coś <laughs> lżejszego. To jest chyba najbardziej wiralowy sweter w całym internecie. Massimo Dutti, ja mam w rozmiarze M. Kupiłam go przed wylotem jeszcze. On jest ogólnie wzorowany na... bardzo wzorowany jest na cardiganie Celine. Naprawdę, jakościowo jest bardzo spoko. Uwielbiam cardigan. Dobrze, przejdziemy teraz do kolejnej rzeczy. Marynarka. Marynarka firmy Sandro, taka cropped, obcięta, w przepięknym kolorze brązowym, złote guziki z logo, rozmiar M. I jest to taka wełniana marynareczka, którą będę nosiła do jeansów i do butów, które zaraz wam pokażę. Ma tutaj poduszki, także też spoko będzie trzymała formę. Ja ją kupiłam w Berlinie, jak byliśmy, jeszcze pamiętam przed wylotem, w K D W ją kupiłam chyba. Także ją przywiozłam ze sobą. I to jest taki idealny ciuch na taki, taką pogodę właśnie przejściową, czyli nie jest za zimno, ale tak naprawdę nawet jak będzie zimno, to mogę założyć jakiś golf pod spód i będzie, i będzie mi ciepło i będę mogła, wiecie, śmigać sobie w takiej marynarce. No jak będzie trochę cieplej, to może jakiś t-shirt albo po prostu zwykły top. I te złote guziki, które będą grały super z jakąś złotą biżuterią. Nie mogę się doczekać, aż założę tę marynarkę. Dobrze, dalej przejdźmy. Może coś, jakieś akcesoria. To zamówiłam online. Okulary, okulary Celine. Jest to model, który mam. Mam już w dwóch kolorach ten model. I to jest trzeci kolor. Czy mnie pogięło, pytacie? E, trochę tak, ale trochę też na swoje usprawiedliwienie. Ja przyleciałam tutaj do domu w Japonii z myślą, że mam tutaj okulary, więc nie zabierałam dodatkowo z Polski żadnych okularów, bo stwierdziłam, że tu na miejscu mam, więc po co mi tyle tych okularów? Co się okazało? Że mam jedną parę tu. Jedną parę, które nie są takie... Nie są to najwygodniejsze okulary, ponieważ po kilku godzinach czuję, czuję, jak mnie uciskają i boli mi głowa od noszenia. Dlatego zamówiłam sobie model, który jest sprawdzony, mogę nosić cały dzień, pasują mi do mojej twarzy i są to te. Tu jest logo złote.
Są wygodne. Piękny brązowy kolor. Ja mam dość taką większą głowę, może tego nie widać, ale jestem dużą kobietą, muszę mieć dużą głowę, bo mam też duży mózg. I one są bardzo wygodne, mogę je nosić przez cały dzień i nie czuję żadnego ucisku. Ogólnie ten haul cały jest taki dość bardzo w neutralnych kolorach. Myślę, że to będzie wszystko ze sobą super grało. Celine się jeszcze pojawi tutaj zaraz. Przejdźmy do kurtka zimowa. Właściwie to nie jest kurtka, tylko taki ala kożuszek. Jest to sztuczne, nie jest to e, skóra. Stand Studio. Mam płaszcz od nich, yy, który zostawiałam w Polsce. Dużo rzeczy zostawiałam w Polsce, natomiast ten płaszcz jest tutaj ze mną, ponieważ jest, jest genialny. I jest to też taka troszeczkę krótsza kurtka, taka bardziej casualowa bym powiedziała, ale myślę, że do ugów będzie idealnie. Jakieś jeansy i będzie super. Jest bardzo dobrze zrobiona. Szukałam właśnie takiej kurtki, takiego baranka krótkiego, żeby mogła nosić do jeansów, do sneakersów, do wszystkiego. To będzie taka moja codzienna kurtka zimowa. Szukałam takich opcji w jakichś takich sieciówkach. Nie znalazłam nic takiego. Jak już znajduję, to niestety, ale ta jakość jest no nie do końca. Wykonanie. Natomiast ta w dotyku jest bardzo taka przyjemna i widać, widać, że to nie jest jakiś prawdziwa, prawdziwy kożuszek. Natomiast jest bardzo, bardzo dobrze wykończony. Jest przyjemny w dotyku. Lekka kurtka. Futro. Wszędzie futro. Mam dwie pary butów. Pierwsze. Ja myślę, że jak zobaczycie to logo, to już wiadomo, o jakie buty chodzi. Czekajcie, bo to jest fajny ten. Historia tych butów, jak one się znalazły u mnie. Byłam zawsze na nie, że nie są ani jakieś super ładne, nie robią takiego wrażenia na mnie. Dużo osób też się zachwycało nad tym, jak są wygodne te buty. I co się wydarzyło? Byłam w galerii i przechodziłam obok właśnie Loro Piany, butiku, i zobaczyłam, że są. Nie wiem, co mnie podkusiło, ale weszłam do tego butiku. Była pani, oczywiście maksymalnie miła. Chciałam po prostu podejść, dotknąć, pomacać, zobaczyć, o co cały, o co cały hype, o co tyle krzyków wokół tych butów. I pani tam podeszła i pyta się, jaki rozmiar? A ja mówię, nie, ja mam czterdzieści, nie ma szans, nie macie czterdzieści. No bo prawda jest taka, że w Japonii czterdzieści to jest, jakby to powiedzieć, nie da się kupić butów w rozmiarze czterdzieści w Japonii. No dobra, da się. Właśnie obaliłam ten mit. Natomiast bardzo, bardzo to są rzadkie rozmiary. Często jest tak, że jak ja zobaczę jakieś fajne buty i się pytam o czterdzieści jądziu, no to oni robią takie oczy. I mają bekę ze mnie. Więc to, że ta pani powiedziała, że ma czterdziestkę, szok, niedowierzanie i idzie na zaplecze. I przyniosła mi dwie pary tych butów. Dwie pary miała, dwa kolory. Bardzo ciężko jest dostać ogólnie te buty. W internecie też jest bardzo ciężko dostać. Więc to, że pani mi przyniosła w Japonii dwie czterdziestki, po prostu byłam w szoku. Mówię, dobra, przymierzam. Właściwie to ona sama kazała mi przymierzyć. Założyłam. I to są najwygodniejsze buty, jakie w życiu miałam. To jest... To jest stąpanie po chmurce. Dobra, ja gadam zamiast otworzyć. Powiedziałam, kobieto, daj mnie te buty. W sumie to jeszcze ich nie otwierałam. Są zapakowane w taki piękny sposób, są dwa woreczki. Nie no, zapakowane są pięknie. I wyglądają tak.
Tu są jakieś charmsy. Jestem na maksa zjarana tymi butami, bo od dawna szukałam takich butów, które będą takie na wyjście i jednocześnie wygodne, bo jedyną moją opcją w tym kraju to są sneakersy. Biegam non-stop tylko w sneakersach, ponieważ są najwygodniejsze, ale z drugiej strony fajnie też było czasem, nie wiem, mieć taki but bardziej, taki but bardziej elegancki, żeby założyć może do marynary, żeby to nie było non-stop sneakersy. Do wyboru miałam też brązowe, bardzo ładny brąz, natomiast były one, były zbyt brązowe. Chociaż teraz się zastanawiam, czy to nie był mądrzejszy wybór wybrać brązowe, ponieważ te mogą mi się uwalić. Ale wiecie co, ja myślę, że nawet jak one będą styrane i jakieś takie brudne, to ja nadal będę w nich śmigać, ponieważ są przewygodne. Mokasynki. I mam ochotę w nich chodzić non stop, mam ochotę w nich spać. Aż, aż się założę. Teraz muszę ochłonąć. Za bardzo się podnieciłam. Teraz przejdźmy dalej. Mam jeszcze jedne buty i są to kozaki na obcasie. Tak naprawdę nie wiem, czemu ja je wzięłam, ponieważ nie noszę butów na obcasie. Szczególnie w tym kraju. Nie ma to najmniejszego sensu, ale fajnie było mieć jedną parę. Jakbyśmy mieli wyjść gdzieś na kolację bardziej elegancką, czy nawet, nie wiem, na mecz bym mogła w takich butach w sumie pójść. Nie znałam wcześniej tej firmy, tych butów. Kupiłam je na Farfetchcie. Kupiłam je też ze względu na to, że miałam dwadzieścia pięć procent zniżki i one były cenowo w miarę, jeżeli chodzi o, o buty skórzane właśnie takie przed kolano. Czarne, skórzane, obcas. Ja mam rozmiar czterdzieści. Obcas jest naprawdę wygodny, bo ma jakieś siedem centymetrów, więc ja mam sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Naprawdę mam sto dziewięćdziesiąt centymetrów w tych butach. Zwariowałam. Tu jest właśnie zamek. Żeby łatwiej było je zakładać, jeżeli chodzi o czubek. Ani to nie jest, wiecie, ani za bardzo szpic, ani nie zbyt kwadratowy, jest taki idealny. To jest taki model klasyczny. Wydaje mi się, że on będzie, zawsze będzie tak naprawdę w modzie i, i te buty zostaną ze mną na długo, ponieważ to taki model jest dość uniwersalny, taki ponadczasowy. Torebka Celine, proszę Państwa, w przepięknym kolorze. Jaki to jest kolor? Miętowy. On na kamerze wygląda bardzo miętowo, natomiast w rzeczywistości jest bardziej pistacjowy. Kupiłam ją w second handzie. Deal niesamowity. Wzięłam ją ze względu na to, że ten model jest naprawdę bardzo klasyczny. Z tyłu wygląda w ten sposób, jest kieszonka. Tył jest troszeczkę styrany. Tutaj jest takie małe odbarwienie. Po prostu się wytarło od noszenia. Natomiast no, torebkę się nosi w ten sposób, więc nie ma to żadnego znaczenia, jak ona wygląda z tyłu. Otwiera się ją w ten sposób, że po prostu się wyciąga z kieszeni ten metalowy element. W środku jest bardzo zadbana. Tu jest taka kieszeń wewnętrzna. Mój telefon mieści się tutaj idealnie. To zamknięcie jest dość mocno porysowane, ale to też jakoś nie psuje takiego ogólnego efektu tej torebki. Wygląda w ten sposób. Kolor jest, naprawdę jest piękny ten kolor, bardzo oryginalny. Tu jest logo Celine. A co? Jak już wam pokazuję wszystko, to wam pokażę wszystko.
Buty są Gani. Natomiast ja już umówiłam kuriera na jutro, żeby je zabrał. <laughs> Ale chcę tylko pokazać, co, co zamówiłam i co miałam nadzieję, że będzie dobre, natomiast nie było dobre, ponieważ są za małe. Jakbym miała je jakoś skategoryzować, to nie wiem, do jakiej kategorii je wrzucić. Sandały, botki, baleriny z zapięciem. I bardzo mi się podobają. Podobają mi się te czubki i podoba mi się to zapięcie. I to te właśnie, te takie zapięcia są tak super rockowe, takie z pazurem. Obcas jest, jest mały obcas właśnie, to też jest ogromny plus. Takie lakierowane, no niestety, ale są za małe, więc przestaję się właśnie jarać w tym momencie i odkładam do pudełka. Rozładował mi się aparat. Kto by pomyślał, żeby naładować baterię przed nagrywaniem? Nie ja. Kolejna rzecz, jaką chcę wam pokazać, to mam coś bardzo zakłaczonego, przepraszam was z góry, ale to ten sweter, on strasznie gubi. Jest to komplet z kosu. Taka kurteczka z kołnierzykiem i z guzikami i z kieszeniami. Nie wiem, czy mam coś w szafie granatowego. Jest dość modny taki granat. Bardzo mi się spodobał ten komplet, ponieważ jest taki w stylu preppy trochę, lata siedemdziesiąte. Bardzo mi się podoba taki styl. Do tego jest spódnica, taka zwykła miniuwa w kształcie litery A. Z tyłu ma zamek. Też bardzo przyjemny materiał, taki dzian-, dzianinowy, trochę on się rozciąga. Właśnie przyszedł pan kurier, przyniósł mi paczkę z kolczykami. I ta paczka była spakowana w ten sposób. Praktycznie przyszła otwarta. Tutaj się nic nie mogło wydarzyć. To jest Japonia. Dobra, ten karton generalnie rozleciał mi się w dłoniach. Przyszły w takim pięknym opakowaniu. Te kluczyki. O, super. Takie malusie kuleczki. To wszystko, moi drodzy, z mojego dzisiejszego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że wam się film podobał i dajcie znać, co sądzicie o poszczególnych rzeczach. Może coś wam wpadło w oko, może macie jakieś takie inne zdanie na temat tych rzeczy. Jestem bardzo ciekawa, także dzięki jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!